Łukasz Wiśniewski po meczu z Anwilem Włocławek, meczu przegranym dla Polskiego Cukru Toruń. E, nie ma co ukrywać, w szczególności przez ostatnią kwartę, którą e, w defensywie, e, nie chcę powiedzieć zawaliliście, ale dwadzieścia siedem straconych punktów, za dużo.
No zdecydowanie za dużo, ale myślę, że nie tyle to był problem, co drużyna z Włocławka skutecznie nas wybiła z rytmu, nie potrafiliśmy go złapać w czwartej kwarcie, a im dodała własna hala skrzydeł i kolokwialnie mówiąc odlecieli.
Drużyna Anwilu wybiła was z rytmu swoją obroną, czy z na przykład tymi trójkami, które trafiała?
Tak, tak. Ja myślę, że jednym i drugim. Strefa nam, my otwartych rzutów nie trafiliśmy, oni to wykorzystali, trafili, tak jak powiedziałem, odjechali.
Obiektywnie rzecz biorąc, myślę, że jednak e, mecz ciekawy, atrakcyjny dla kibiców i pewnie
Ja mam takie nadzieję, że był przez trzy kwarty atrakcyjny, bo o tej czwartej wolałbym nie mówić, ale myślę, że przez trzy kwarty mógł się podobać.
ze swojej postawy jesteś zadowolony i czy to jest plan na kolejne mecze, żeby, e, bo tutaj chcę wspomnieć o czterech asystach, dołożyłeś punkty jak zwykle, e, czy to jest taka rola, którą chcesz odgrywać w drużynie?
Zadowolony nie mogę być. Przegraliśmy spotkanie, ale na jednym spotkaniu też się świetnie zawala. Mamy kolejne spotkanie, jeszcze się pierwsza runda nie skończyła, także skupmy się na następnym spotkaniu i małymi krokami do przodu.
Do drużyny dołącza nowy rozgrywający. E, czy to znaczy, że tobie będzie łatwiej, bo będziesz dostawał więcej podań, czy tak jak powiedziałem, cały czas te asysty też będą gdzieś twoim celem?
No zobaczymy, jak to się ułoży, jak przyjdzie nowy zawodnik. Na razie go nie ma, więc nie ma co spekulować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.